Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Ja jestem Adrian i zapraszam Was na miesięczny odczyt kart Tarota dla panien. Zacznijmy sobie od um, afirmacji na kwiecień dwa tysiące dwudziesty piąty, anielskiej afirmacji. Zobaczymy, co tu, jaką afirmację aniołowie nam podpowiadają. Co tu dla nas idzie dobrego. Wszystkie moje związki są harmonijne i zdrowe. Wszystkie konflikty znikają w moim życiu. Wszystkie konflikty w moim życiu znikają. Piękna afirmacja, słuchajcie, panny. Super. E, zobaczymy, co tu karty mają nam do powiedzenia, jeżeli chodzi o kwiecień dwa tysiące dwudziesty piąty dla Was. Co tu idzie dobrego w Waszą stronę, panny? Jakie energie, jakie wyzwania, co z pracą, co z finansami, co w miłości, co w relacjach z rodziną, z przyjaciółmi, jaka karta rada, co dobrego idzie w Waszą stronę. Dobra, lecimy. Energia miesiąca, dwójeczka buław. No to będzie taki miesiąc na pewno planowania panny, tak? Analizowania jakichś możliwości, może też przygotowywania się do jakichś ważnych, do jakichś ważnych decyzji, tak? A myślę, że będziecie mogły stanąć na rozdrożu, tak? Zastanawiając się tutaj, którą ścieżkę wybrać panny. No, czy właśnie wybrać tą taką bezpieczną, przewidywalną, taką, no, w której się czujecie dobrze, czy też znowu wybrać tą nową, taką pełną wyzwań, takich nieznanych możliwości, tak? Na pewno tutaj myślę, że będzie warto spojrzeć na swoje życie z szerszej perspektywy, tak? No, określić tutaj to, czego chcecie, to, co chcecie osiągnąć w mm, przyszłości, tak? Może będzie tak, że poczujecie, że macie przed sobą wiele opcji, tak? No tutaj no, ważne będzie, żebyście podejmowały te decyzje świadomie, tak? A nie pod wpływem właśnie jakiegoś e, impulsu. Może być też tak, że pojawi się potrzeba właśnie do zmian w waszym na przykład życiu zawodowym, tak? Nie wiem, miłosnym, osobistym.
Ale zanim tutaj podejmiecie te ostateczne kroki, no to warto na pewno będzie dobrze się do tego przygotować, dobrze to też e, przemyśleć, tak? No macie panny w sobie ten potencjał, e, żeby właśnie mm, osiągnąć coś więcej, czy, czy, czy nawet, nie wiem, czegoś większego, tak? Ale tutaj no na pewno bardzo ważne będzie właśnie zaufanie do siebie i swoich no, możliwości, tak? No myślę również, że tutaj będziecie mogły także myśleć o, o jakichś podróżach, o mm, nauce czegoś nowego, tak? Czy też no, rozszerzaniu tej swojej, nie wiem, rozszerzaniu tej swojej wiedzy w różnych, nie wiem, obszarach, tak? Żeby tutaj no, gdzieś bardziej się rozwijać, tak? No myślę, że tutaj taka strategia i takie przemyślane działania będą właśnie kluczem do waszego sukcesu, żebyście osiągnęły to, co chcecie, tak? No nie bójcie się wychodzić z tej swojej strefy komfortu, panny, i po prostu jeżeli to zrobicie, to pamiętajcie, że tutaj no, czeka na was bardzo dużo ciekawych możliwości, tak? Mm. Dobra, idziemy dalej. Wyzwania. Proszę, jaka piękna karta. Myślę, że tutaj dla was takim wyzwaniem, panny, w kwietniu będzie właśnie zachowanie wiary w siebie, tak? I swoje marzenia, nawet jeżeli no, nie widzicie no, tych natychmiastowych em, rezultatów tutaj, tak? Em, myślę, że tutaj możecie poczuć się takie troszeczkę no, zniechęcone, tak? Jeśli tutaj rzeczy no, nie układają się tak, jakbyście tego oczekiwały, że nie widzicie tych efektów tak szybko, jakbyście chciały je zobaczyć. Tutaj na pewno będzie mm, bardzo ważne, żebyście no, nie traciły tej nadziei, tak? No tutaj karta ym, gwiazdy nam bardzo ładnie pokazuje, że no jesteście na tej właściwej drodze, tak? Że nawet jeśli nie, nie widzicie jeszcze tego końcowego efektu tych swoich działań. No myślę, że tutaj może być też tak, że pojawi się takie poczucie zwątpienia w te wasze możliwości, czy też, nie wiem, taka trudność w dostrzeżeniu pozytywnych aspektów sytuacji, tak? W której się akurat znajdujecie. No myślę, że tutaj warto będzie skupić się na tych swoim, nie wiem, w takim wewnętrznym świetle, które właśnie Was prowadzi, tak? Żebyście tutaj pamiętały, dlaczego zaczęłyście coś robić, tak? Dlaczego podjęłyście jakieś pewne e, działania. Myślę też, że może być tak, że będziecie mieć taką trudność z zauważeniem jakiejś okazji, tak? Które właśnie no, pojawią się w tym waszym em, życiu, tak? Dlatego tutaj no, ważne będzie, e, żebyście no, pozostały otwarte na te możliwości, panny, tak? E, nie poddawajcie się takiemu negatywnemu myśleniu, absolutnie. Skupcie się właśnie na tych waszych celach na przyszłość, tak? Na tych waszych planach na przyszłość. Na pewno tutaj będzie warto, żebyście zaufały tej swojej intuicji, tak? Żebyście tutaj absolutnie no, nie pozwoliły na to, żeby ten strach przejął nad wami mm, kontrolę, tak? I powstrzymał was przed właśnie działaniem, tak? Żeby pójść do przodu, żeby właśnie realizować to, co chcecie, tak? Na przykład jeżeli będzie taki moment, że poczujecie, że tracicie motywację, tak? No to poszukajcie inspiracji, nie wiem, u bliskich, w otoczeniu. No pamiętajcie, że każda droga zaczyna się od pierwszego kroku, tak? Mm. Idziemy dalej. E, praca. Paź e, kielichów. E, myślę, że w pracy mm, będą jakieś nowe pomysły. E, myślę, że też będą jakieś możliwości rozwoju, tak? No może być tak, że otrzymacie jakąś propozycję, która będzie, będzie właśnie dla was taka bardzo no, ekscytująca, panny, tak? No też może być tak, że tutaj no jednocześnie jakieś, no ona też będzie wymagała takiej e, pewnej dozy zaufania do, do em, waszej intuicji, tak? No myślę, że tutaj będzie warto być właśnie otwartym na te takie właśnie um, jakieś też kreatywne rozwiązania, nie bać się e, myśleć nieszablonowo, tak? Myślę też, że będziecie mogły, panny, poczuć, że chcecie wprowadzić więcej emocji, więcej zaangażowania w to, co robicie, tak? Zamiast traktować tego em, jako tej, tej swojej pracy jako tylko obowiązek, tak? No, możliwe też jest, że nawiążecie współpracę z kimś, kto wniesie do waszego życia świeże spojrzenie, jakieś nowe możliwości. No istotne tutaj na pewno będzie, żebyście nie bały się wyrażania właśnie siebie, swoich pomysłów, tak? No tutaj ta wasza kreatywność no może przynieść Wam ten sukces, tak? Mm, nie wiem, jeżeli planujecie jakieś zmiany zawodowe, no to tutaj słuchajcie przede wszystkim swojej intuicji, tak? No nie bójcie się tych nowych e, wyzwań, tak? No może być też tak, że no odkryjecie jakieś nowe zainteresowania, no które będą właśnie w przyszłości mm, mogły przekształcić się w coś takiego większego, tak? No na pewno to też będzie taki dobry czas no, na naukę, tak? Na rozwój, na poszukiwanie inspiracji, no, które właśnie pomogą Wam no, znaleźć jakąś satysfakcję w Waszej e, pracy, tak? Mm. Idziemy dalej. E, Finanse, e, mag. Mm. No myślę, że tutaj e, Wasza sytuacja finansowa będzie w dużej e, mierze zależała od jakiejś Waszej mm, inicjatywy, zdolności do podejmowania mm, świadomych decyzji. Mm, Myślę, że tutaj ta karta nam bardzo mocno sugeruje, że macie w sobie wszystkie takie właśnie narzędzia, których potrzebujecie do tego, żeby właśnie poprawić tą swoją sytuację materialną, tak? Ale tutaj musicie działać taką determinacją, z inteligencją, tak? Z takim sprytem. No, możecie też na przykład otrzymać szansę na nowe źródło dochodu, tak? Czy też, nie wiem, znaleźć sposób no, na lepsze zarządzanie waszymi e, finansami, tak? No nie traćcie czasu na jakieś wahania tutaj, e, działajcie właśnie w taki sposób świadomy, e, no taki ukierunkowany na e, cel, tak? E, może być też tak, mm, że mm, zdarzy się jakaś taka okazja do właśnie negocjacji, tak? Inwestycji, czy też właśnie podjęcia jakiejś, nie wiem, inicjatywy, która właśnie przyniesie Wam zysk w niedalekiej przyszłości, tak? No na pewno tutaj będzie warto wykorzystać swoją kreatywność i te Wasze umiejętności, tak? Żeby właśnie poprawić Waszą sytuację um, finansową. No myślę, że też może być tak, że no, odkryjecie jakieś nowe możliwości zarabiania pieniędzy, tak? No ważne tutaj będzie, żebyście nie podejmowały pochopnych decyzji, tak? No ta karta nam tutaj no, przypomina, tak pokazuje, że macie w sobie tą siłę do kształtowania swojej e, przyszłości. Pamiętajcie, że my mamy tą moc sprawczą, tą moc właśnie e, zmieniania tej naszej rzeczywistości, tak? Więc no, teraz jest ten czas, żeby jak najbardziej z tego skorzystać, tak? No właśnie to jest ten dobry moment na właśnie odważne kroki finansowe, tak?
No, tylko że takie wymagające właśnie przemyślanej e, strategii jak najbardziej. Mm, więc jest bardzo ładnie. E, dobra, myślę, że pójdziemy dalej. Miłość, e, pustelnik. Mm, myślę, że miłość, jeżeli chodzi o miłość, to tutaj przyjdzie taki moment, taka potrzeba mm, na taką refleksję, takiego, czy też głębszego e, zastanowienia się nad swoimi uczuciami, czy też nad swoją relacją. Jeżeli no, jesteście pannami, które są w związku, no to możecie poczuć taką potrzebę, mm, mm, że chcecie więcej przestrzeni, tak? E, żeby zrozumieć swoje emocje, żeby, nie wiem, żeby też zrozumieć oczekiwania wobec swojej relacji. No, warto tutaj na pewno będzie się skupić na takim no, wewnętrznym rozwoju, żeby też, żebyście też panny nie podejmowały pewnych decyzji e, pochopnie, tak? No, jeżeli jesteście w związku, no i pojawiły się jakieś problemy, jakieś trudności, no to teraz będziecie mogły no, spróbować spojrzeć na nie z dystansu, tak? I znaleźć no, rozwiązanie do tych sytuacji, tak? Natomiast jeżeli jesteście pannami em, samotnymi, singlami, singielkami, no to okres, mm, to będzie taki okres dla was, w którym mm, poczujecie, e, będziecie mogły poczuć, że e, miłość nie jest teraz waszym głównym priorytetem, tak? Że bardziej skupiacie się na sobie, na swoim wewnę-, na swoim wnętrzu, na swoim rozwoju e, duchowym, tak? E, może być też tak, że odkryjecie, że potrzebujecie czasu, żeby w pełni się otworzyć na nowe relacje, tak? Więc tutaj, no, nie zamykajcie się całkowicie na tą miłość, absolutnie, tak? E, więc, no, ale też jednocześnie nie szukajcie tego na siłę. Absolutnie. Mm. Może być też tak, że tutaj, no, poczujecie, że przyciągają was osoby bardziej dojrzałe emocjonalnie, czy też em, duchowo, tak? No, na pewno to będzie taki em, czas, no, poszukiwania odpowiedzi na, na pytania właśnie dotyczące e, waszych potrzeb w miłości, tak? Jeżeli podejdziecie do tego z otwartością, e, no to na pewno da wam to szansę, żeby zrozumieć siebie, swoje pragnienia, tak? Mm. Dobra, idziemy dalej. Relacja z bliskimi.
Karta śmierć. Myślę, że relacje rodzinne i, te, i takie przyjacielskie w kwietniu no, mogą przejść jakąś transformację, tak? Będziecie mogły tutaj zauważyć, że jakieś pewne znajomości tracą na znaczeniu, tak? A inne się umacniają. Może być też tak, że konieczne będzie zakończenie jakiejś relacji, tak? Które wam już zupełnie nie służą, żeby właśnie zrobić miejsce na nowe, bardziej wartościowe więzi, tak? Może być też tak, że zauważycie, że pewne sytuacje wymagają całkowitej zmiany podejścia, tak? Nie wiem, jeżeli do tej pory unikałyście jakiejś konfrontacji, teraz może być ten moment właśnie na wyjaśnianie tych nieporozumień, tak? No, śmierć, no słuchajcie, śmierć w relacjach przede wszystkim nie oznacza czegoś negatywnego, tak? To jest taka raczej konieczność zamknięcia pewnego etapu, tak? I rozpoczęcia po prostu nowego. No, może być też tak, że będziecie mieć do czynienia z, z jakimś ważnym wydarzeniem w rodzinie, tak? Które właśnie e, troszeczkę zmieni tą taką dynamikę relacji, tak? No ważne tutaj na pewno będzie, żebyście się nie bały tych zmian, żebyście pozwoliły sobie na odpuszczenie tego, co już właśnie no, nie pasuje do waszego życia, tak? No ja myślę, że tutaj na pewno będzie warto skupić się na budowaniu e, relacji, które są takie autentyczne, które dają ci to poczucie takiego spełnienia panny, tak? No może być też tak, że będziecie odczuwać taką, no nie wiem, potrzebę większej niezależności od niektórych, tak? Że no ten kwiecień będzie dla was takim czasem przejścia, tak? Zakończenia pewnych więzi i otwierania się na nowe, tak? Bardziej, myślę, wartościowe relacje. No. Dobra, idziemy dalej. Co dobrego idzie w waszą stronę? Dziesiątka monet. No na pewno kwiecień przyniesie wam taką stabilizację i takie poczucie bezpieczeństwa, zwłaszcza w sferze rodzinnej, w sferze materialnej, tak? Może być też tak, że poczujecie, że wasze działania też przynoszą wam jakieś korzyści, że to, nad czym pracowałyście, zaczyna się stabilizować, tak? Myślę, że to też może być taki czas, w którym będziecie mogły zauważyć, że mm, macie to większe wsparcie ze strony rodziny, ze strony bliskich, także możecie czuć, że macie wokół siebie ludzi, na których warto polegać, tak, na których możecie polegać.
Możliwe też, myślę, będą korzystne zmiany w kwestiach finansowych, tak? Nie wiem, otrzymanie spadku, premii, korzystnej pozycji, propozycji zawodowej. No może także być, że dostrzeżecie, że nie wiem, wasze wcześniejsze wysiłki przynoszą jakieś te rezultaty, dają wam większą pewność siebie. Nie wiem, jeżeli tutaj na przykład zastanawiałyście się nad jakąś inwestycją na przyszłość, no to myślę, że teraz no, poczujecie, że to jest ten dobry moment właśnie, żeby, żeby to zrobić, tak? Żeby właśnie zainwestować przyszłościowo, tak? No na pewno tutaj będzie ważne, żebyście się cieszyły tym, co macie, żebyście budowały właśnie takie um, jakieś solidne podstawy, jakieś takie solidne fundamenty na tą przyszłość, tak? No myślę, że tutaj będziecie mogły poczuć, że macie wszystko, czego potrzebujecie do szczęścia, tak? Więc tutaj w pełni doceniacie tą, doceniajcie tą swoją sytuację, cieszcie się tą harmonią. Ehm, Także i otwierajcie się na jeszcze większą harmonię. Także jak najbardziej pięknie. Ehm, Dobra, idźmy dalej. Karta Rada. Paź denarów. No, skupcie się tutaj na nauce, tak? Skupcie się na jakimś rozwoju, konsekwentnym budowaniu swojej e, przyszłości. E, no, może być tak, że na początku tego nowego etapu, który będzie właśnie wymagał takiej cierpliwości, takiego systematycznego e, podejścia, tak, że no, jeżeli, mm, e, no, że jesteście na, na takim początku takiego etapu, tak, że no, e, to że to już zrobiliście, zrobiłyście ten pierwszy e, krok. E, no, Paź monet tutaj nam bardzo mocno sugeruje, że warto tutaj inwestować te swoje umiejętności, tak? Tą swoją edukację, ten swój um, no, rozwój zawodowy, tak? No jeżeli tutaj myślicie o, nie wiem, zdobywaniu nowych kompetencji, no to to jest na pewno idealny moment właśnie, żeby rozpocząć jakiś kurs, nie wiem, szkolenie, żeby też, no, no żeby poświęcić ten czas na tą naukę, tak? No może być też tak, że otrzymacie jakąś propozycję, która na pierwszy rzut oka będzie wam się wydawała taka nijaka, niewielka, tak? No ale może właśnie ona na przyszłość wam przynieść naprawdę fajne korzyści, na przykład w sferze finansowej, tak? No na pewno tutaj nie oczekujcie takich natychmiastowych efektów, tak? Zamiast tego to, to po prostu skupcie się na budowaniu tych swoich celów, tak? Może być też tak, że zauważycie, że nie wiem, jakieś drobne działania, które podejmujecie teraz, zaczną przynosić wam em, efekty całkiem już niedługo, tak? No na pewno tutaj warto będzie podejść do życia z większą ciekawością, taką gotowością do nauki, tak? No tutaj musicie pamiętać, panny, że to każdy mały krok, który teraz podejmiecie, no będzie was przybliżał do waszego e, większego sukcesu, tak? Więc tutaj absolutnie nie bójcie się zaczynać od podstaw, tak? Bo na to nigdy nie jest po prostu zwyczajnie za późno. To, co teraz będziecie budować, będzie coraz lepsze, coraz silniejsze w przyszłości, więc absolutnie, absolutnie nie bójcie się zrobić tych pierwszych e, kroków. Tyle ode mnie na dzisiaj. Dziękuję Wam, panny, bardzo za oglądanie. Zasubskrybujcie, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału. Zostawcie lajka, zostawcie komentarz. Będzie mi bardzo miło, jeżeli zechcecie zostać ze mną na dłużej. Będzie mi również bardzo miło, jeżeli zechcecie postawić mi kawę. Link w opisie. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!